Siemanko. Czwarta dziesięć. Jestem idealnie przed wschodem słońca, więc dopijam kaweczkę i zaczynamy poszukiwania. Razem ze wschodem słońca. Ale piękne. Niebo jest piękne, naprawdę. Lada moment błyśnie. I kolejna, kolejna już piąteczka dzisiaj. Zawsze sprawdzam, bo jak coś komuś ginie, to może być właśnie z jakimś dodatkiem. Jak znajduję sztukę, to sto procent, że dołek i jego okolice sprawdzam. O, coś jeszcze dygło? Tak. Dwie monety z dołka już wyjąłem. To i powinna być gdzieś trzecia. A tutaj zobaczcie. Dwie monety i koruś. Ale tu jeszcze coś śpiewa. Proszę bardzo. I dwójak zdaje się, tak? Tak. Czyli na razie siedem złotych chyba i dwadzieścia groszy z jednego dołka i kapsel. Jeszcze.
I kolejny moniak. Mamy piątą pięćdziesiąt dziewięć i mam pierwszy przyjemny strzalik. Zobaczcie. Jest sreberko chyba. A, jest coś. O! Uuu. Jakaś chyba bransoleteczka to była. Pięknie. Weszło ładnie. Chyba sreberko. I chyba złotawy łańcuszek. Bo grało ładnie. Zobaczymy w domu. Pierwszy piękny strzał na łebskiej plaży. A, to już widzę. To już są chyba dwa strzały. Bransoletka jakaś i osobny łańcuszek. O. Gold i silver. Ja pierdykam, ale strzał. Kur... No i co? Żono moja? Jest. Pierwsza fajna plażowa znajdka. I myślę, że to jest kawałek słońca. W takim układzie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zawołać. No i co? Żono moja? Jest. Idziemy dalej. No, kilku chłopaków już jest. Ze trzech widziałem. Jeden w wodzie, dwóch plus ja po plaży. E, parę moniaków jeszcze znalazłem. Teraz mam Legusa. Zupełnie na wierzchu, więc jeśli chodzi o takie znajdki od oka, jak to się mówi, liczy się podwójnie. Ale dzisiaj, dzisiaj już jest piękny dzionek, bo mam nadzieję, że na tym żółtym też będzie próba, bo sreberko jest raczej na pewno, plus kawałek słońca, więc byłoby nieźle. Na podsumowaniu będziemy wszystko widzieć. Jak jestem na plaży, to praktycznie głębokich dołków nie kopę, ale coś mnie tknęło. Tak sobie tutaj, ja wiem, na dwadzieścia centów. I tu mamy bolida chyba jakiegoś. Furmanka jakaś. Co prawda zapieszczona, ale fanciorę obejrzymy w domu. Kolo sobie śmiga w wodzie. Jest ok. No, godzina siódma. Parę moniaków jeszcze wskoczyło. No ale wiadomo, najważniejszy fant jest jeszcze do obejrzenia. Zbliżam się już powoli w stronę wyjścia. Pójdę po drodze po bułeczki do kawy. No i robimy podsumowanko przy kawie. Dzisiaj będzie fajne, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że, że jednak ta myśl o kawałku słońca będzie trafna. I podsumowanko dzisiejszego wypadu. Ponad trzy dychy, jeśli chodzi o moniaki. Ludek Lego. Jakiś samochodzik, ale po mocnym dachowaniu. I jedna bransoletka. I najważniejsze, goldzik. Ładna przywieszka. Nie wiem, co to jest, czy jakieś diamenciki, czy cyrkonie, jakieś kamyki. O, teraz lepiej widać. Łańcuszek ze złota. I ta przywieszka, możliwe, że to jest białe złoto. Próba jest.
Jest! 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 Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach, wreszcie wychodziłem, wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.